No to jest instytucja, która powinna być opodatkowana jak każda instytucja inna w naszym kraju, powinna płacić podatki tak jak każda inna instytucja i ci, którzy pracują dla tej instytucji, też powinni płacić podatki.
Jak ja słyszałem naszego krakowskiego metropolitę na Wawelu, który dziękował Bogu za to, że mieliśmy braci Kaczyńskich, nóż mi się w kieszeni otwiera. Tak nie powinno być.
Nie wiem, gdzie pan to słyszał, że nie ma pomocy dla osób potrzebujących. Kościół zawsze pomagał i Kościół najwięcej pomaga.
Według ustaleń Wirtualnej Polski majątek kościoła to 494 miliony i nie mówimy tutaj o kościele, o plebaniach, o tych domach opieki, o tych rzeczach, które są potrzebne. Mówimy tu czysto o komercyjnym majątku. Mieszkania, domy, hotele, pensjonaty. Jak pan to w ogóle ocenia?
No dużo, bardzo dużo, bo przecież my wiemy, że Kościół katolicki to bardzo schierarchizowana, ale duża organizacja, która dysponuje dużym majątkiem. Jakbyśmy do tego dołożyli jeszcze wszystkie plebanie, wszystkie zakrystie, wszystkie kościoły, wszystkie ziemie, które są, cmentarze, to tych miliardów, już nie milionów, byłoby zdecydowanie więcej. No to jest instytucja, która powinna być opodatkowana jak każda instytucja inna w naszym kraju, powinna płacić podatki, tak jak każda inna instytucja i ci, którzy pracują dla tej instytucji, też powinni płacić podatki. Usługi tej instytucji powinny być opodatkowane. Mam nadzieję, że doczekamy takich czasów.
Dla mnie jest to oburzające, jeżeli mówimy, że nie ma pieniędzy dla ofiar przemocy, nawet jeżeli nie mieliby tych nieruchomości, to ich obowiązkiem, jeżeli sąd tak orzecze, jest naprawić i zadośćuczynić krzywdzie, którą robili ludzie związani z Kościołem. Ja należę do wspólnoty Kościoła, ja chodzę do Kościoła, uczęszczam w każdą niedzielę i bardzo mi się nie podoba, że Kościół próbuje mówić, nie mam pieniędzy. Trudno, trzeba je znaleźć. Nawet gdyby nie miał tych nieruchomości. Trzeba zapłacić i zadośćuczynić ludziom, którym zrobili taką krzywdę.
Redaktor Terlikowski na łamach Wirtualnej Polski powiedział właśnie, że nawet gdyby odpłynęli wierni od kościoła, to kościół i tak sobie poradzi, patrząc na majątek.
Ale wierni odpływają od Kościoła i Kościół sobie spokojnie poradzi. Kościół musi być naprawdę zreformowany, Kościół musi się oddzielić od polityki. Jak ja słyszałem naszego krakowskiego metropolitę na Wawelu, który dziękował Bogu za to, że mieliśmy braci Kaczyńskich, nóż mi się w kieszeni otwiera. Tak nie powinno być. Kościół nie powinien się mieszać do polityki. To powinny być w ogóle zupełnie dwa inne byty. Ja chcę iść do kościoła na spotkanie z Bogiem, a nie iść do kościoła i rozmawiać o polityce.
Często z niektórych diecezji słyszymy, że nie ma pieniędzy dla ofiar przemocy, a budżet komercyjny to 494 miliony.
Panie redaktorze, to nie wiem, gdzie pan to słyszał, że nie ma pomocy dla osób potrzebujących. Kościół zawsze pomagał i Kościół najwięcej pomaga. Jeżeli weźmiemy działalność Caritasu, to niektórzy próbują to porównywać z innymi organizacjami, między innymi z organizacją Owsiaka, to Kościół pomaga o wiele, wiele więcej niż
Z kilku diecezji były takie głosy, że nie ma tych pieniędzy.
o wiele więcej Kościół pomaga niż inne organizacje, w tym nawet najbardziej okrzyknięta Pomoc owsiakowa, nazwijmy to w ten sposób. Dlatego ja pierwsze słyszę, żeby Kościół mówił, że nie ma pieniędzy. Kościół zawsze ma środki, żeby szczególnie te środki, o których mówię, pomoc innym. I ja się też w tę akcję zawsze włączam, bo wiem, że to są środki, to są złotówki charytatywne wydane najlepiej, dlatego że bez kosztów no, utrzymania, tak nazwijmy, bez tych kosztów ubocznych, które ma na przykład owsiak.
No to ja powiem szczerze, w pierwszej kolejności bym tutaj zwrócił uwagę na jednak hipokryzję posłów lewicy, którzy uważają, że Kościół nie ma prawa nigdy się w żadnych sprawach politycznych wypowiadać, a jednocześnie sami nie mają żadnego problemu z tym, żeby wewnętrzne sprawy kościelne co chwilę komentować. Jest dla mnie zupełnie normalne, że organizacje religijne mają swój majątek i oczywiście można się zastanawiać, czy każdy ze składników tego majątku to jest to, czego Kościół najbardziej potrzebuje, czy dane pieniądze są najlepiej zainwestowane, najlepiej zagospodarowane i najlepiej służą pełnieniu misji Kościoła. Jestem oczywiście gotowy na taką dyskusję. Również jako katolik chciałbym w takiej dyskusji na temat kondycji Kościoła brać udział, ale nie jeżeli to będzie przez lewicę wykorzystywane po prostu do populistycznych ataków i prób jakiegoś tutaj nałożenia jakichś jeszcze tutaj prawnych ograniczeń, prawnego kagańca na Kościół katolicki. Uważam, że majątek Kościoła powinien być transparentny, sam Kościół powinien do tego przywiązywać wagę, żeby po prostu budować do siebie zaufanie publiczne, ale tak jak mówię, na swoich zasadach, a nie na zasadach proponowanych przez zideologizowanych polityków lewicy.
Przede wszystkim to jest konkretny fakt, który Państwo pokazujecie. Kościół ma pieniądze, natomiast to trzeba poddać ocenie wiernych, nie polityków. Ja uważam bardzo stanowczo, że Kościół powinien być oddzielony od państwa, że powinien być finansowany przez wiernych i majątek Kościoła również powinien być oceniany przez osoby, które finansują Kościół, czyli przez wiernych.
A czy powinien być ten majątek bardziej transparentny? No bo w tym momencie dowiadujemy się to tylko z doniesień dziennikarzy.
Z całą pewnością majątek powinien być bardzo transparentny, no bo skoro wierni łożą na funkcjonowanie Kościoła, to powinni wiedzieć również, co z tymi pieniędzmi się dzieje i w jaki sposób są przeznaczane. Z całą stanowczością uważam, że Kościół powinien być oddzielony od państwa, dlatego że wprost to szkodzi Kościołowi. Sam jako osoba wierząca widzę, że taka potrzeba po prostu jest.
494 miliony są z tych nieruchomości komercyjnych, a potem słyszymy takie głosy, że Kościół nie ma pieniędzy dla ofiar przemocy.
No, ja nie słyszę takich głosów, że Kościół nie ma pieniędzy.
No, w kilku diecezji takie głosy padły.
Kościół opiera się w dużej mierze także i o datki swoich wiernych i każdy z nas, kto bywa w Kościele, wie doskonale, na czym polega też odpowiedzialność za materialny status Kościoła, więc nie namówi mnie pan redaktor na wejście w takie antyklerykalne tory krytyki za posiadanie nieruchomości przez Kościół. Kościół wykonuje wiele bardzo pożytecznej pracy, natomiast jeśli się pojawiają jakiekolwiek znaki zapytania, to oczywiście jest rolą instytucji kościelnych, kurii, rzecznika, episkopatu, aby wyjaśniać wszystkie te sprawy.